Marcin powiedział: Nie wiem, ja czekam na sekcję zwłok, bo strasznie mnie to ciekawi i dziwi. To ja z tą informacją pojechałem do mamy. Też była zdziwiona, siostra też. Kto by nie zareagował zdziwieniem. Historia zbrodni, którą opowiem w dzisiejszym odcinku, zdumiewa nie tylko syna ofiary, ale i całą wieś Rudna, w której doszło do makabrycznego odkrycia. Drodzy kryminauci, zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka kryminalnego podcastu Oblicze zbrodni pod tytułem Kości niezgody. Pamiętajcie, aby nie przeoczyć galerii zdjęć na końcu każdej naszej historii, która jest dostępna na kanale YouTube. Jeśli chcesz wesprzeć naszą pracę, możesz postawić nam wirtualną kawę, klikając w link znajdujący się w opisie. Dziękujemy. Wydarzenia, które dzisiaj przedstawię, mają miejsce w urokliwej wsi Rudna, położonej w województwie wielkopolskim, w powiecie pilskim, w gminie Wysoka. Tutaj wraz z żoną, córką i trojgiem synów mieszka pan Kazimierz. Jego dom stoi w centralnym miejscu wsi, między kościołem, remizą a domem sołtysa. W tak nobliwym otoczeniu, zgodnie z rytmem wyznaczonym przez pory roku, mężczyzna uprawia rolę i dogląda zwierząt należących do jego inwentarza, w którym znajdują się konie, krowy i świnie. Jest człowiekiem niezwykle pracowitym, sumiennym, szczerym i obowiązkowym. We wsi uchodzi za znakomitego gospodarza, który wszystkiego dorobił się uczciwą i ciężką pracą.
Jego ojciec przedwcześnie zmarł, więc młody Kazik szybko musiał zacząć życie na własny rachunek. Jeszcze będąc kawalerem, kupił dom wraz z gospodarstwem w Rudnej, a swoją przyszłą żonę, Lucynę, poznał w promieniu kilkuset metrów, gdyż mieszkała cztery domy dalej od jego posiadłości. Młodzi zakochali się w sobie i postanowili wspólnie zadbać o dobytek Kazika. Lucyna była gospodynią domową. Prała, sprzątała, opiekowała się gromadką dzieci. Uchodziła za stanowczą i charakterną kobietę. Jej mąż, postawny, wysoki brunet, o bujnych, lekko kręconych włosach, które zazwyczaj chował pod czarnym kapeluszem, był towarzyski, żartobliwy, miał spore grono przyjaciół, z którymi często organizował zakrapiane imprezy. Kazik dzięki swojej posturze zyskał status miejscowego ochroniarza. Na wiejskich potańcówkach doskonale sprawdzał się w roli porządkowego, który ustawiał do pionu miejscowych bitników. Służył sąsiadom swoim doświadczeniem w hodowli, niejednokrotnie pomagając im przy porodzie cielaków, prosiaków czy źrebaków. Większość ludzi uważała go za złotego człowieka, a że lubił wypić, który chłop we wsi nie lubił. Czy był to wystarczający argument dla jego rodziny? Niekoniecznie. Kazik był surowym ojcem, z zasadami. Wymagał od żony i dzieci szacunku, zaangażowania w pracę i posłuszeństwa. Jego problem alkoholowy zaczął narastać, co tylko pogarszało atmosferę panującą w domu. Ponoć zdarzało mu się podnieść rękę na Lucynę, wszczynać awantury i karcić dzieci. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, tuż przed świętami Bożego Narodzenia, czterdziestopięcioletni Kazik wraz z najstarszym dorosłym już synem Marcinem wyrusza w odwiedziny do znajomych. Ma zamiar zajrzeć do kilku domów, w których raczy się kawą, ciastem i sporą ilością alkoholu. Marcin towarzyszy mu jako kierowca. Do późnego wieczora wozi ojca samochodem, patrząc jak ten coraz bardziej się upija. Wracają koło godziny dwudziestej trzeciej. Marcin parkuje samochód przed domem i udaje się do swojego pokoju. Chce jak najszybciej położyć się spać, gdyż nazajutrz musi wstać do pracy, którą rozpoczyna o godzinie siódmej rano. Kazik zostaje na podwórku. Pragnie zajrzeć do obory i sprawdzić, czy zwierzętom niczego nie brakuje. Dom powoli cichnie, a jego mieszkańcy zapadają w głęboki sen.
Nad ranem pani Lucyna informuje Marcina, że ojciec nie wrócił do domu na noc. Są przekonani, że Kazik ruszył pieszo w kolejny pijacki rajd, więc postanawiają jeszcze trochę zaczekać, zanim rozpoczną jego poszukiwania. Kazik nie wraca. Do Rudnej zjeżdżają policjanci i strażacy. Ponad sto osób próbuje odnaleźć mężczyznę. Szukają go w okolicznych lasach, wsiach, pustostanach, zbiornikach wodnych. Rodzina zaginionego udaje się do znanego człuchowskiego jasnowidza, Krzysztofa Jackowskiego. Ten rysuje mapę, wskazując na niej miejsce, w którym odnajdą Kazika. Jest nim las, oddalony od Rudnej o kilkanaście kilometrów. Rodzina przeczesuje wskazane przez Jackowskiego miejsce bezskutecznie. Lucyna jest przekonana, że Kazik opuścił rodzinę. Jednak mieszkańcy wsi nie chcą w to wierzyć. Twierdzą, że musiało wydarzyć się coś tragicznego, gdyż rolnik kochał swoją pracę oraz zwierzęta i nie porzuciłby gospodarstwa dobrowolnie. Krążą plotki, że za zaginięciem Kazika może stać mafia, że rolnik prowadził nielegalny handel końmi z mężczyznami narodowości romskiej. Inni twierdzą, że zabił go ktoś ze znajomych i wrzucił jego zwłoki do stawu znajdującego się w sąsiedniej wsi Stare. Jeszcze inni spekulują, że Kazik miał kochankę, że w domu rozpętała się awantura, która miała dla niego tragiczny finał. Mijają tygodnie, miesiące, lata. W roku dwa tysiące dziesiątym Kazimierz zostaje uznany za zmarłego. Lucyna wraz z dziećmi dziedziczy po nim dom. Jej najmłodszy syn ginie w wypadku samochodowym, a dwóch pozostałych osiada w sąsiadujących ze sobą wsiach. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wdowa po Kaziku postanawia sprzedać dom, po czym przeprowadza się do córki pracującej i mieszkającej w Wysokiej, mieście niedaleko Piły. Nowy właściciel nieruchomości jest człowiekiem majętnym. Posiadłość po rodzinie Kazika kupił z myślą o synu, by zapewnić mu komfortowy start w dorosłe życie. Mieszka niedaleko Rudnej, w domu nazywanym przez miejscowych pałacem. Ma gosposię oraz wielkiego groźnego psa, który strzeże domu niczym mitologiczny cerber. Mężczyzna postanawia wyremontować podniszczony dobytek. Zaczyna od dachu, na którym kładzie nową blachodachówkę, wymienia okna i drzwi. Następnie kieruje się do piwnicy, w której zbiera się woda i powoduje zawilgocenie ścian w całym domu. Pomaga mu kilku robotników. W pomieszczeniu nie ma posadzki, jest klepisko pokryte błotem.
dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mężczyzna wypompowuje wodę z piwnicy i osusza podłogę. Pod wybraną warstwą szlamu nowy właściciel natrafia na drugą podłogę. Po kilku godzinach pracy wypływają z niej ludzkie kości. Mężczyźni są przerażeni znaleziskiem i natychmiast zawiadamiają policję. Funkcjonariusze przybywają na miejsce. Już następnego dnia w obejściu gromadzą się technicy kryminalistyki. W białych kombinezonach przeczesują teren gospodarstwa. Posiadłość zamienia się w miejsce zbrodni rodem z kryminalnych zagadek C S I. Technicy przerzucają łopatami hałdy ziemi i cegieł wyniesionych z piwnicy. Przez sito wypłukują drobne grudki ziemi, co rusz potrząsając nimi i polewając je wodą. Znajdują ludzki szkielet bez tkanek miękkich. Wiele wskazuje na to, że szczątki wypłynęły na powierzchnię wskutek obfitych opadów deszczu i podniesienia się poziomu wód. W czaszce zmarłego tkwią dwa metalowe zęby, co potwierdza prokurator Łukasz Wawrzyniak, uczestniczący w sekcji denata. Przyjaciele rodziny oraz sąsiedzi Kazika wspominają, że mężczyzna posiadał dwa srebrne zęby. Mieszkańcy Rudnej są przekonani, że kości znalezione w piwnicy należą do zaginionego dwadzieścia pięć lat temu Kazimierza. Rzecznik Wielkopolskiej Policji informuje o zleceniu specjalistycznych analiz mających ustalić identyfikację szczątków. Antropolodzy i medycy sądowi rozpoczynają badania. W Poznaniu odbywa się sekcja zwłok, a właściwie oględziny odnalezionego szkieletu, który zachował się w całości. Eksperci szybko stwierdzają, że są to szczątki mężczyzny. Czy zwłoki należą do pana Kazimierza? Na odpowiedź trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Nad śledztwem pracują policjanci z poznańskiego Archiwum X, należący do zespołu do spraw niewykrytych zbrodni. Już sama lokalizacja wskazuje, że mamy do czynienia z czynem kryminalnym. Najbliższa rodzina pana Kazimierza, czyli dwóch synów, córka oraz żona, są przerażeni i zaskoczeni odkryciem w piwnicy. Marcin, najstarszy z rodzeństwa, mówi: to ja z tą informacją pojechałem do mamy. Też była zdziwiona, siostra też. Kto by nie zareagował zdziwieniem?
Mieszkańcy wsi ciepło wspominają Kazika. Jeden z nich mówi: dla ludzi był bardzo dobry. Z daleka się kłaniał. Czarny kapelusz zdejmował. Uczynny. Hodował konie, krowy i świnie. Że zginął, dowiedziałem się od sąsiadów. Rodzina nie chodziła jakoś i nie szukała. Dziwne to było, bo nie miał powodu, by stąd uciekać. Nie wierzyłem, że wyjechał, że wszedł w ciemne interesy. Był średnio zamożny. Traktor miał, żukiem jeździł. Sam wszystko oporządzał. Żona Kazika to raczej w domu siedziała. Gdy zaginął, nikogo nowego już nie poznała. Żyła z dziećmi sama. Trudno powiedzieć, co działo się w tym domu. Nie przebywałem tam z nimi. Wypił sobie, ale pijakiem nie był. Dziennikarze Wyborczej jadą do Wysokiej, w której mieszka teraz pani Lucyna, żona zmarłego Kazimierza. Kobieta ogląda telewizję. Początkowo nie reaguje na kilkukrotne pukanie do drzwi. Po dłuższej chwili podchodzi do okna, odsłania firankę. Dziennikarze zadają jej pytanie. Jak ciało męża znalazło się w piwnicy? Pani Lucyna odpowiada. To nie wasza sprawa. Dawałam ogłoszenia, że zaginął. Wszystko się wyjaśni. Mówiąc to, szeroko się uśmiecha. Pan Leszek, teść Marcina, jest bardziej gościnny. Zaprasza dziennikarzy Wyborczej do domu, częstuje ich makowcem oraz kawą. Znał Kazika bardzo dobrze. Pochodzili z tej samej wsi. Ma dobre zdanie o mężczyźnie. Twierdzi, że był niezwykle uczynny, nigdy się nie wywyższał. O znalezieniu zwłok poinformowała go córka, żona Marcina. Pan Leszek bardzo przeżył tę informację. Co pomyślałem? Nie pamiętam. Taka kołomyjnia była we łbie. Zacząłem się jąkać, bo to był szok. Nie spałem całą noc. To się nadal we mnie kotłuje. Leszek opowiada o zaginięciu mężczyzny. Mówi dziennikarzom, że szukał Kazika w lesie, który wskazał na mapie Jasnowic Jackowski. Wspomina również o Lucynie. Mówiła, że wyszedł z domu, a psy poszły za nim. Potem psy wróciły, a on nie. Nie chciała iść do lasu. Mówiła, że ona nie będzie go szukać. Mężczyzna zapamiętał jeszcze jedno znaczące wydarzenie. W niedługim czasie po zaginięciu ojca Marcin wyprowadził się z domu. Przyjechał i zapytał pana Leszka, czy może u niego zamieszkać. Spotykał się z jego córką, którą znał z dyskotek. Powiedział wtedy, że matka wyrzuciła go z domu.
Pan Leszek przyznaje, że Kazik lubił sobie wypić i surowo traktował dzieci, ale według niego dyscyplina panująca w domu była związana z posiadaniem trzech dorastających synów. Mężczyzna twierdzi, że była to normalna rodzina, a Marcin nie ma nic wspólnego z zaginięciem Kazika i odnalezionymi w piwnicy zwłokami. Jest przekonany, że prędzej czy później chłopak powiedziałby o ciążącym na nim brzemieniu zbrodni. Dziennikarze Wyborczej proszą, aby pan Leszek skontaktował się z zięciem. Mężczyzna dzwoni do Marcina, mówiąc: są u mnie dziennikarze, pytają, czy chciałbyś porozmawiać. Marcin odmawia, lecz teść mimo wszystko przekazuje telefon jednemu z dziennikarzy. Nie wiem, co się mogło stać i co wykaże śledztwo. Sami się głowimy, kto to zrobił, odpowiada. Zszedł mi kamień z serca, bo wiem, ile było głosów, że to ja jestem winny. Ludzie tak mnie oskarżali. Takie głosy do mnie dochodziły. Głupie gadanie. Teraz się cieszę. Nie, to niedobre słowo. Teraz mam nadzieję, że to się wyjaśni i w końcu będę oczyszczony. Dziennikarze pytają o dzień, w którym zaginął Kazimierz. Marcin dobrze go pamięta. To ja przywiozłem go z imprezy, z takiej popijawki. Woziłem go cały dzień, wypił wtedy bardzo dużo. To był towarzyski gość. Takie były czasy, że wszędzie kawa i alkohol. Przywiozłem go do domu, na drugi dzień wstałem do pracy i go nie było. Zawsze wchodził najpierw do obory, sprawdzał, czy nic się nie dzieje, czy krowa się nie cieli, czy konie mają jedzenie. Dopiero potem szedł do domu. Przywiozłem go i położyłem się spać, bo na siódmą rano miałem iść do pracy. To była gdzieś godzina dwudziesta trzecia. Rodzeństwo już spało. Nie wiem, czy tata położył się spać. Rano mama powiedziała, że nie wrócił. Domysły były, że może poszedł dalej świętować. Zapytany o reakcję matki odpowiada. Nie wiem, no każdy był zakłopotany, każdy miał nadzieję, że on gdzieś poszedł. Różne były przypuszczenia. Nie wiedzieliśmy, co myśleć. Mężczyzna dobrze wspomina dzieciństwo, lecz pragnie podkreślić, że w domu zdarzały się awantury, szczególnie kiedy ojciec wypił. Był problem w domu. Niby dobry gospodarz, ale nie przywiązywał wagi do tego, żeby nam było dobrze. No, było ciężko, było biednie. Dzisiaj dziecko może sobie na dużo pozwolić. W tamtych czasach wystarczyło, że ojciec spojrzał i ja już wiedziałem, co muszę robić. Marcin mówi, że nie bał się ojca, ale czuł do niego respekt. A pani Lucyna musiała być uległa, posłusznie wykonywać jego rozkazy, choć sama nie miała łatwego charakteru. Mężczyzna dodaje, że ojciec używał wobec niej przemocy.
Nie wiem, czy mama miała ojca dosyć. Gdybym coś wiedział, to powiedziałbym wcześniej. W żadnej hipotezie nie widzę logicznego rozwiązania. Marcin informuje również dziennikarzy, że wejście do piwnicy znajduje się wewnątrz domu. Na zewnątrz budynku jest małe okienko, przysypane ziemią i blachą. Nie można go otworzyć, a gdyby ktoś próbował, z łatwością dałoby się to zauważyć. Nie trzeba być detektywem, by pomyśleć, że skoro wejście jest tylko z domu, to ciało musiał ukryć ktoś z domowników, mówi jeden z dziennikarzy. Marcin odpowiada. Nie chcę insynuować. Czekam na rozwiązanie, na sekcję zwłok, bo strasznie mnie to ciekawi i dziwi. Każde zwłoki mają do opowiedzenia swoją historię. Richard Shepard. Niewyjaśnione okoliczności.
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli zaciekawiła Was ta historia, a forma, w jakiej opowiadałem, przypadła Wam do gustu, zasubskrybujcie nasz kanał, a kciukiem w górę wyraźcie swoje uznanie. Możecie również pozostawić po sobie ślad w formie symbolicznego komentarza. Dziękuję.